Dzień dobry. Nikt nie będzie tutaj do nikogo strzelał.
Jak się podobało na Dniu Dziecka?
Bardzo mi się podobał, bardzo fajnie zorganizowany, dużo punktów, każde dziecko miało co robić y, według swojego zainteresowania.
A jak podobała się bajka?
Bardzo mi się również podobała. E, No i jedyne utrudnienie to, że dzieci nie widziały, no były tak ustawione, że większe były na przodzie, ale bardzo mi się podobało. Bardzo ciekawa.
A pani z jaką postacią z bajki się utożsamia?
Trudne pytanie.
Mam pokucać w prawo czy w lewo? W lewo! To ja pokucam w prawo.
Jak się podobało dzisiaj na Dniu Dziecka?
Wszystko dobrze.
A y, jesteś pomalowana teraz jako kto?
Jako kwiatek.
A, jesteś kwiatuszkiem. A jaka postać z bajki ci się najbardziej podobała?
Jest i Małgosia.
Cześć!
Cześć.
Jak się podoba na Dniu Dziecka?
Bardzo fajnie jest.
A co dzisiaj robiłeś?
Yy, dużo tańczyłem i malowałem sobie twarz.
Jak wam się podoba dzisiaj na Dniu Dziecka?
Fajnie.
A co takiego robiłyście?
Tańczyliśmy, y, robiliśmy wszystko, malowaliśmy się, fajnie było po prostu.
A oglądałyście bajkę?
Tak.
A jaką postać najbardziej lubicie z bajki?
Y, Królewnę Śnieżkę, Kota w butach, Wilka, wszystkich, co występowali.
Och, ja biedny, nieszczęśliwy! Ktoś widział takie dziwy? Żeby złoty pantofelek zmienił się od tak w niedzielę!
Jak wam się podoba na Dniu Dziecka?
Fajnie.
A co takiego robiłyście? Witaj, Królewno Śnieżko, jak ci się podoba dzisiaj na Dniu Dziecka?
Przepięknie! Dzieci się świetnie bawią, my się też z dziećmi wspaniale bawiliśmy przede wszystkim.
Jakie dzieciaki mają atrakcje?
Malowanie buziek, gra w kręgle, Yy, dyskoteka oczywiście, na której dzieci świetnie szaleją, tak? Na maksa? Moje dziecko oczywiście zazdrosne.
Mama! Tak nie patrzysz, aż kogoś
Moje kochanie.
Jak się podoba na Dniu Dziecka, królowi małemu?
Bardzo fajnie.
A skąd masz taką fajną koronę?
Zrobiła mi Ula.
A o czym była bajeczka?
E, o siedmiu krasnoludkach i o kopcusku.
This is Africa. This time for Africa.